Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani. Słowo dzisiejsze to spaliśmy. Okazuje się, że można przespać z martwych Nie tylko wtedy, kiedy nie wstaniemy na tak zwaną rezurekcję, ale w ogóle w życiu można przespać z martwych w Można przespać ten moment, w którym Bóg daje nam szansę spotkania ze zmartwychwstałym. I wtedy pozostaje już tylko takie tłumaczenie. Choćby podobne do tego, że gdy spaliśmy, właśnie to uczniowie przyszli, wykradli jego, jego ciało. Pamiętam taką sytuację moich znajomych, którzy opowiadali mi, że gdy byli kiedyś nad łóżkiem swojego krewnego, który umierał, młodego człowieka, i modlili się o cud uzdrowienia, podszedł lekarz i powiedział: Tak, tak, módlcie się, módlcie się. Jak wyzdrowieje, powiecie, że cud, a jak umrze, to powiecie, że wola Boża. Takie, takie jest wasze chrześcijaństwo. No właśnie, można, to, to jest dokładnie echo owego tłumaczenia, gdy spaliśmy, uczniowie Jego przyszli wykradli ciało, bo kiedy prześpimy doświadczenie zmartwychwstałego, prześpimy, e, słuchajcie, e, spotkanie ze zmartwychwstałym, to pozostaną nam już tylko tanie i cyniczne tłumaczenia, jakoby się to w ogóle nie wydarzyło. A tymczasem Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.